Proszę Państwa, oto żuczek. Żuczek u nas jest może i pół roczku, a może nie wiem, z 4 miesiące. Zobaczcie, jaki jest piękny. Taki stalowo-szary ze srebrną grzywą. No, okaz zdrowia. I taki okrągły w ogóle i ten przyjacielski jest. Nie ucieka przed ludźmi. Nie uciekasz przed ludźmi. Nie <laughs> uciekasz przed ludźmi. Nie, nie ucieka przed ludźmi. Bardzo miły kucyk z niego jest i bardzo ładny. Jakie ma futro, aż się chce głaskać je. No, aż się chce głaskać te futerko. Już nie pamiętam, Żuczku, twojej historii tak dokładnie. Pamiętam tylko, że jakaś afera była, jak zbieraliśmy na ciebie pieniądze, ale tutaj u nas często są jakieś afery. Ale wszystkie te afery kończą się dobrze. Tak samo z tobą się skończyła dobrze afera i jesteś tutaj szczęśliwy, sobie jesz trawkę. Sówka tutaj też widzę je trawkę. O, prosto. Prawie całą sierść już zgubiła, ale jeszcze trochę jej zostało jeszcze na brzuchu. A żuczek już całą zgubił, już ma typowo taką letnią, ładną sierść. Piękny jest po prostu. Dobra ta trawka. Super kucyk, bardzo ładny. Może ktoś będzie chciał go wziąć do adopcji? Nie wiem. Pewnie tak. Zobaczymy.